Ja nie doczepię się tu brak mi pewności w sobie, bo ją mam. Przyszedł nasz czas, parę koła nie na nowe buty, wolę lepsze audio tu na maj. Zawsze wolałem pracować na swoje, nie pytać, czy mama mi da. Zrób to sam, zrobiłem to sam. Pyta, ile w zamian mogę jej dać. Tobie to nic, wiele bym dał.
Chcę lecieć za darmo, one chcą przyjść, ja nie mogę się zamykać i ona puszcza mi oko, więc olej za mi. Ona leczy to noc i mimo.
Sprawia, że mam głowę chłodną. Mogę za ciebie zabić, jeśli ktoś próbuje mi cię.
Siemaneczko na kanale KrzychuTrenuje, szybki trening, lekka pompa, lecę na drugie zlecenie, na dobicie młotkowo czternastkami. Modlitewnik tego już nie nagrywałem, troszeczkę ramiona e, zaczynam robić z powrotem, kontuzja tak jakby zaczęła odpuszczać. Myślę, że to dzięki B P C sto pięćdziesiąt siedem, przepraszam, bo naprawdę dość szybko wróciłem do e, tak jakby treningów. Dwa i pół tygodnia męczenia się z tym bólem, a teraz już coś tam, coś tam, coś tam można porobić. Odnośnie konkursiku, to tak jak e, mówiłem w poprzednim materiale, wystarczy zrobić zakupy na FITSHOP, napisać w komentarzu, jaką kwotę się przeznaczyło, co tam ciekawego kupiliście, też fajnie jakbyście napisali. Ja oczywiście będę to wraz z firmą weryfikował i coś tam Wam wylosujemy. A tak już całkiem poważnie, to e, chciałbym w pełni trenować, tak naprawdę cisnąć, ale niestety powoli będę wracał do formy. Gdzieś tam białeczko wrzuciłem, żeby uzupełniać po treningu. Waga delikatnie w górę, co chyba zaczyna być widać. E, I co, powoli szykujemy się do powrotu w sierpniu. Mam nadzieję, że już sześćdziesiątki będą aktualne. Myślę, że do zimy maks siedemdziesiątki, jeśli nic się tam nie wywróci, nie, nie będzie żadnych urazów, a jak wiecie, planuję tutaj wyłożyć matę pod sporty walki, żeby trochę się poturlać. Tutaj już coś, co uszkodziłem, naprawione. Dodany płaskownik, żeby było wytrzymalsze i jakoś te nogi można z powrotem działać. A z obecnych zmian wiele się nie zmieni, może coś tam dorzucę, dorzucę, przepraszam, ciężaru, na pewno sześćdziesiątki. Myślę też, czy zmienić hantle trochę na heksy, pomieszać je, ale nie wiem, czy jest sens. Dzięki za uwagę, ja spadam, białeczko pić i działać. Pozdrowionka.